Dzisiaj mam nadzieję, że będzie łatwo, szybko, krótko i przyjemnie, a rozmawiamy o audio. W wielu przypadkach słabą jakość wideo można jeszcze przełknąć, ale jeżeli audio jest słabej jakości, to naprawdę jest strasznie ciężko oglądać jakiś filmik i często nawet podświadomie yy, zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę te filmiki, których nie lubiliśmy, to głównym problemem w tych filmikach jest właśnie słaba jakość audio. Dlatego mam dzisiaj dla Was trzy bardzo proste rady, dzięki którym znacznie poprawicie jakość swojego audio. Pierwsza rada. Zbliżcie mikrofon jak najbliżej źródła, z którego wydobywa się dźwięk. No bo popatrzcie na to. Jeżeli nasze źródło dźwięku będzie tutaj, a nasz mikrofon tutaj, załóżmy, że to jest duża odległość, to w praktyce nie jest duża odległość, ale muszę się zmieścić w kadrze. Jeżeli z takiej odległości dalekiej, przypominam, filmujemy, no to w takim wypadku będziemy musieli podkręcić moc naszego mikrofonu, czy to w aparacie, czy w postprodukcji, więc podnosimy nie tylko poziom źródła tego dźwięku, który się znajduje tutaj, ale poziom też wszystkiego, co jest dookoła, wszystkich szumów, które są w, w każdym pomieszczeniu. Nawet jeżeli Wam się wydaje, że jest idealnie cicho, to na pewno nie jest. W każdym pokoju jest jakiś szum, a jeżeli macie jeszcze jakieś inne dźwięki, jakieś wentylatory, to już w ogóle. Więc podnosicie nie tylko źródło waszego dźwięku, ale też wszystko inne. A jeżeli zbliżycie mikrofon do źródła waszego dźwięku, to wtedy będziecie mogli ten mikrofon ściszyć i będzie on zbierał tylko głównie to, co jest blisko, a wszystko to, co będzie dookoła, będzie zbierał dużo mniej, bo głośność tamtego się znacznie ściszy dzięki temu, że spuściliście głośność na mikrofonie, czy to w postprodukcji, a wasze źródło wciąż ma taką samą głośność, bo po prostu się przybliżyło. Jeżeli filmujecie coś w stylu wywiadu, tak jak ja to teraz robię, to zamiast na przykład montować mikrofon na aparacie, który jest, no u mnie jest akurat dosyć blisko, bo mam dosyć szeroki obiektyw tutaj nałożony, ale i tak, no to jest na odległość wysięgniętej ręki do przodu, a jeżeli byście dali mikrofon na przykład o tutaj, oczywiście poza kadrem, ale jak najbliżej, o tak, żeby tutaj był, no to będziecie mieli dużo lepszą jakość dźwięku, bo mikrofon będzie po prostu dużo bliżej. Tutaj jest, o, odległość, o tak. A jakbym tak wysunął, no to o, widzicie, to jest bardzo blisko. Ja akurat mam swój mikrofon tutaj zaraz pod kadrem, więc w sumie jest taka sama odległość, tylko nie z góry, ale z dołu. To już kwestia indywidualna. Mi jest akurat tak wygodniej, bo nie wiem, czy ten statyw dałby radę tak górą przejść, nawet nie sprawdzałem tego, ale od dołu też się sprawdza. No w takich przypadkach też dobrą opcją jest założenie mikrofonu krawatowego gdzieś tutaj. Wtedy macie tutaj mikrofon krawatowy, bardzo blisko też twarzy. Co prawda mikrofony krawatowe bardziej łapią tak wszystko dookoła i też często bardziej szumią, ale i tak, jeżeli będzie on tutaj blisko i jeżeli może być on w kadrze, tak jak na przykład teraz, to by nie przeszkadzało, gdyby go było widać, no to trzymajcie go w kadrze, wtedy nie będzie pod ubraniem. Jeżeli nie musi być, to starajcie żeby się, żeby nie był pod ubraniem, bo będziecie mieli lepszą jakość dźwięku. Druga porada to właściwe ustawienie poziomów głośności. Przy nagrywaniu dźwięku dobrym poziomem jest to, żeby wasze audio dobijało do około minus dwunastu, minus dziesięciu decybeli, a potem przy montażu dobrą rzeczą byłoby ustawić tak te poziomy, żeby dobijały one do około minus sześciu decybeli. Dlaczego więc nie jest dobrym pomysłem, żeby od razu nagrywać y, tak głośno nasze audio? Ano dlatego, że ryzykujecie to, że po prostu będzie przester, a jeżeli nagra wam się przester, no to już nic nie będziecie mogli z tym zrobić, a tak do dwunastu decybeli na pewno wam się to raczej nie zdarzy. Będziecie mieli bezpiecznie ustawione poziomy i będziecie mieli tę taką wolną przestrzeń do tego, żeby potem zrobić na przykład kompresję, podgłośnić i po prostu robić postprodukcję audio. Dlatego tak właśnie robimy. Tutaj zaznaczę, że nie jestem żadnym ekspertem w zakresie audio i sam wiem tylko kilka podstawowych rzeczy, ale może coś się nauczycie. Trzecia rada to to, żeby właściwie dobrać rodzaj mikrofonu do tego, co będziecie nagrywać. Mamy mikrofony typu shotgun, które nagrywają głównie to, co jest z przodu, a to, co jest z tyłu, starają się odrzucać, trochę zbierają też z boku. Sprawdzą się one do vlogu, do nagrywania takich filmików na YouTubie, do wywiadów. W sumie są bardzo uniwersalne i do wielu rzeczy. Po prostu warto je mieć na przykład na aparacie cały czas, nawet jeżeli nagrywacie coś i raczej nie będziecie używać dźwięku, nie, wiecie, nie wiecie, czy będziecie chcieli używać dźwięku z tego aparatu, no to zawsze taki mikrofon nawet będzie dużo lepszy niż to, co będziecie mieli wbudowane w waszej kamerze. No i mamy też mikrofony krawatowe, które idealnie sprawdzą się w sytuacji, w której nie możecie ze zwykłym mikrofonem podejść wystarczająco blisko, albo kiedy chcecie go ukryć i schować pod ubraniem. Może też on być widoczny na ubraniu. To już zależy, czy, czy w waszym akurat filmie jest to wskazane, żeby go było widać, czy wręcz nie może być go widać. Mają one zwykle trochę gorszą jakość, szczególnie jeżeli dacie je pod ubraniem, to zwykle są one takie trochę przytłumione i trzeba troszkę w postprodukcji się z tym pobawić, żeby to brzmiało jakoś przyzwoicie. O tym może zrobię kiedyś jakiś osobny filmik, ale sam na razie muszę trochę więcej się dowiedzieć na ten temat. Ok, podsumujmy w takim razie wszystko. Pierwsze to było zbliżcie mikrofon jak najbliżej źródła waszego dźwięku. To zrobi w sumie największą różnicę ze wszystkich. Druga rzecz to właściwe ustawienie poziomów głośności, żeby nie było ani za cicho, ani za głośno. No i trzecia rzecz, dobór odpowiedniego mikrofonu. W temat można się oczywiście dużo bardziej zagłębić i być może kiedyś to jeszcze zrobimy, ale na razie to jest tyle. Mam też ciekawe rzeczy zaplanowane na przyszłość, także oglądajcie i do zobaczenia.